Dzień dobry. To moje pierwsze wideo, więc jeżeli dobrze widać i słychać, to daj łapkę w górę, zalajkuj. A na początek mały branżowy suchar. Jak się nazywają surowe U? Ubezpieczenia. Ha, ha, ha. Strasburger byłby ze mnie dumny. A teraz do rzeczy. Wszedłem ostatnio na stronę Polskiej Izby Ubezpieczeń. To jest samorząd branżowy zrzeszający wszystkie zakłady ubezpieczeniowe. Jest to taki think tank, który udziela informacji branżowych legislatorom podczas tworzenia prawa, tworzy też raporty. I ostatnio PIU wydała z siebie pod adresem piu.org.pl wydała z siebie taki raport pod nazwą Mapa ryzyka Polaków. Ja go roboczo nazywałem mapą strachów. Pobrałem ten raport i co tutaj w nim czytamy? Czego Polacy najczęściej się boją? Wśród top 10 strachów mamy śmierć najbliższej osoby, brak pieniędzy na leczenie poważnej choroby, ciężka choroba najbliższej osoby, nowotwór, brak pieniędzy na starość, utrata sprawności, brak dostępu do opieki medycznej, wypadek samochodowy, ocieplenie klimatu, silny wiatr i huragan. Z czego 87% Polaków obawia się ciężkiej choroby najbliższej osoby, a 85% obawia się jej śmierci. Najwięcej obaw Polaków dotyczy ochrony zdrowia i dostępu do opieki medycznej. 71% Polaków obawia się braku dostępu do opieki medycznej. Podczas pandemii ten współczynnik wzrósł o 5 punktów procentowych, czyli do 76%. 70% badanych boi się wypadku samochodowego, 43% uznaje go za prawdopodobny w życiu. Za coraz bardziej prawdopodobne badani uznają negatywne skutki zmian klimatu, 64% badanych uznaje ocieplenie klimatu za prawdopodobne. Prawie 60% badanych obawia się samotności, z czego 64% kobiet i 54% mężczyzn. Natomiast mam dla Was dobrą wiadomość. Z tych 10 najważniejszych strachów wskazywanych przez Polaków, 9 można ubezpieczyć. Oczywiście to nie uchroni nas przed samym zdarzeniem, ale złagodzi skutki tego zdarzenia. Będzie po prostu mniej bolało. W tym raporcie znajdziemy też informację, w jaki sposób go tworzono. Każdemu badanemu zadano dwa pytania. Jak bardzo się tego boisz? Jak bardzo jest to prawdopodobne w Twoim życiu? I tak, za śmierć najbliższej osoby wskaźnik wyniósł 71%, brak pieniędzy na leczenie poważnej choroby 68%, ciężka choroba najbliższej osoby 67%, nowotwór 60%, brak pieniędzy na starość 60%, utrata sprawności 58%, brak dostępu do opieki medycznej 58%.
Wypadek samochodowy 57%, ocieplenie klimatu 56% i silny wiatr huragan 55%. Tak wyglądają subiektywne odczucia, natomiast jak wyglądają fakty? Żeby się tego dowiedzieć, wszedłem na stronę GUS-u i pobrałem stamtąd raport, który nazywa się Zgony według wieku płci zmarłych oraz klas aktywów, klas przyczyn zgonów za 2020 rok, czyli są to dane raczej aktualne. Czytamy w nim, że w zeszłym roku zmarło Polaków 477 tysięcy, z czego 249 tysięcy mężczyzn i 227 tysięcy kobiet. Widać, że faceci mają przerąbane. Z czego na nowotwory przypadło 21%, czyli 101 tysięcy. Aż 37% przypada na choroby układu krążenia, czyli 178 tysięcy zmarło z tego powodu. Natomiast niecałe 11%, czyli 52 tysiące, przypada na objawy, cechy chorobowe oraz nieprawidłowe wyniki badań klinicznych, laboratoryjnych, niesklasyfikowane gdzie indziej, czyli po prostu inne choroby. Paradoksalnie, jeżeli chodzi o COVID, ten współczynnik jest niewysoki, nie sięga nawet 9%, więc widać, że doniesienia medialne są znacznie przesadzone. Jak to wygląda w podziale na płci? Mężczyźni na nowotwory zmarli w liczbie ponad 55 tysięcy, czyli w 22%, aż 33%, czyli 83 tysiące przypadło na choroby układu krążenia i 26 tysięcy, czyli ponad 10% na inne choroby. Wśród kobiet ten współczynnik wygląda trochę inaczej. Na nowotwory przypada 46 tysięcy, czyli 20% z kawałkiem, aż 41, prawie 42%, czyli 95 tysięcy na choroby układu krążenia, czyli widać, że choroby układu krążenia dla kobiet są dużo bardziej niebezpieczne. I na inne choroby 11%, czyli 25 tysięcy kobiet. Tak wyglądają zgony. Natomiast jeżeli chodzi o zachorowania, to na same nowotwory w zeszłym roku zapadło 196 tysięcy Polaków, czyli 4 Radomie osób usłyszały potencjalny wyrok od losu. Ale możesz mnie zapytać, no dobra, tylko co mnie to obchodzi? Przecież ja mam dostęp do prywatnej, mam dostęp do publicznej opieki zdrowotnej, mam NFZ, mam to wszystko za darmo, wszystko mam zapewnione, więc co mnie to obchodzi jakieś statystyki, że ludzie umierają na choroby czy na jakieś inne dolegliwości, skoro ja mam to wszystko już załatwione. Tak, za darmo i wszystko. No to zobaczmy.
Możesz sobie wejść w Google, wybrać w wyszukiwarce takie hasło kalkulator wynagrodzeń. Wszystko jedno, które wybierzesz, każdy będzie działał. Ja akurat wybrałem pierwsze z brzegu i wpisałem takie dane. Na przykład załóżmy, że osiągasz dochody z tytułu umowy o pracę w wysokości 4,5 tysiąca brutto w obecnym roku podatkowym. Obliczamy i co nam wychodzi? Netto dostajesz na rękę 3260 zł, z czego na ubezpieczenie zdrowotne, czyli na NFZ, płacisz 349 zł miesięcznie. Prawie 350 zł co miesiąc pracodawca odciąga Ci z pensji na NFZ. Bez względu na to, czy korzystasz z tego, czy nie, płacisz. Więc jakie za darmo? Gdzie jest to za darmo? Bo ja nie widzę, żeby to było za darmo. No to teraz zobaczmy sobie tak, bo możesz powiedzieć, no dobrze, no płacę te 350 zł, ale mam wszystko zapewnione, nie muszę się o nic martwić. Jak pójdę do szpitala, to mi wszystko zapewnią, dadzą mi jeść, wyleczą mnie i tak dalej. No to fajnie. <clears throat> No to zobaczmy sobie w takim razie, czy rzeczywiście masz wszystko zapewnione. Wszedłem na taką stronę, która nazywa się OnkoIndex. Jest to indeks, jest to strona, która przygotowuje raporty na temat terapii onkologicznych w Polsce, tylko onkologicznych, nie ma tutaj innych chorób, tutaj mamy wyłącznie choroby nowotworowe. I możemy sobie zobaczyć, jak wygląda dostępność nie konkretnych terapii, tylko konkretnych leków. Tutaj nie ma wpisanych zabiegów czy operacji, są wyłącznie same leki. Ale wpiszmy sobie cokolwiek, na przykład rak piersi. Klikamy szukaj. Mamy tak, pierwszy lek, brak refundacji, czyli nie ma w zakresie w NFZ. NFZ tego za to nie zapłaci. Drugi lek, brak refundacji. Trzeci lek, brak refundacji. Czwarty lek, brak refundacji. Piąty lek, brak refundacji. Szósty lek, brak refundacji. Siódmy lek, brak refundacji. Ósmy lek, brak refundacji. Kolejny, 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 brak refundacji. I dopiero tutaj pojawia się refundacja z ograniczeniami. Co to znaczy? To znaczy, że jest zbyt dużo chętnych, zbyt dużo potrzebujących i za mało pieniędzy. To oznacza, że jakiś urzędnik w NFZ musiał wyznaczyć pewne kryteria, kryteria medyczne przyznawania dostępu do tego leku. I na przykład, jeżeli twój guz ma 5,3 mm średnicy, a urzędnik wskazał, że ma być 5,5, przepraszam, centymetra średnicy, to ty tego leku nie dostaniesz. Musisz spełnić pewne kryteria medyczne określone w rozporządzeniach czy w jakichś innych przepisach. Jeżeli twoja przypadłość tych kryteriów nie spełni, nie dostaniesz tego leku.
I dopiero jak widzimy, dwa ostatnie leki są w pełni refundowane, czyli NFZ całkowicie zapewnia leczenie tego leku w ramach, w miarę potrzeby. Weźmy sobie jakąś inną chorobę, na przykład rak jajników. Akurat wpisałem dwie choroby kobiece, ale to chyba bez znaczenia, bo każdy może sobie wpisać dowolną. Wygląda to, jak widzisz, podobnie. Też brak refundacji. Dopiero tutaj pojawia się refundacja z ograniczeniami i ostatni lek w pełni refundowany. Więc tak wygląda za darmo i tak wygląda wszystko. No ale możesz mnie zapytać, no dobrze, ale jakie to ma znaczenie? Przecież ja nie jestem lekarzem, agent ubezpieczeniowy cię nie wyleczy, więc dlaczego ci o tym mówię? Rzeczywiście, ja cię nie wyleczę, brakuje mi do tego kompetencji. Ale mogę ci zapewnić coś, co w przypadku leczenia będzie miało dla ciebie fundamentalne, kluczowe znaczenie. Mogę ci zapewnić dostęp do czasu, pieniędzy i informacji. Czas, pieniądze i informacja. Skoro już wiemy, że NFZ często nie wystarczy, to zadałem sobie pytanie, to jakich pieniędzy możesz potrzebować? Zastanawiałem się, gdzie szukają pieniędzy ludzie, którym nie wystarcza NFZ, którzy nie mogą liczyć na wyleczenie z publicznego systemu opieki zdrowotnej. I wszedłem na stronę Siepomaga. Na pewno słyszałeś o tym serwisie. Cyniczni mówią o tym, że jest to aukcja współczucia, ponieważ musisz tutaj tak dobrze uargumentować, tak dobrze chwycić za serce, żeby darczyńcy chcieli wpłacić ci pieniądze. Całe szczęście jest tutaj wyszukiwarka i też możemy sobie wpisać jakąś dowolną chorobę, na przykład rak piersi. Wyskakują nam zbiórki. Jaka kwota jest jeszcze potrzebna, jaka kwota została już zebrana, ile jest potrzebne w sumie. Możemy sobie rozwinąć. Tych zbiórek jest bardzo dużo. Ja nie będę wszystkich pokazywał, bo to by zajęło cały dzień. Tego jest naprawdę mnóstwo. Ale ja zrobiłem pewne zestawienie w postaci pliku Excel. Zebrałem trzy najczęściej spotykane klasy czy przyczyny zgonów w Polsce: zawał, udar i nowotwór. Akurat jeżeli chodzi o zawał, jest bardzo mało w tej chwili zbiórek na Siepomaga. W tej chwili zbiera się we wszystkich zbiórkach kwotę 792 tysiące.
Zbiórek dotyczących udaru jest już bardzo dużo. Ja wybrałem pierwsze 100. Wśród pierwszych 100 zbiórek zbiera się 6 371 tysięcy. Zbiórek na nowotwory jest naprawdę mnóstwo. Ja też wybrałem pierwsze 100. W pierwszych 100 zbiórkach zbiera się 14 821 tysięcy. I teraz średnia. Średnia, jeżeli chodzi o zawał, wynosi 44 tysiące złotych. Średnia, jeżeli chodzi o udar, to 62 tysiące. I średnia, jeżeli chodzi o nowotwór, to 148 tysięcy. Natomiast jakie informacje udziela nam średnia? Średnia mówi nam o tym, że w 50% przypadków ta kwota będzie wystarczająca do sfinansowania leczenia. Natomiast w 50% przypadków ta kwota będzie za niska. Musisz sobie teraz odpowiedzieć samodzielnie na pytanie, czy 50% szans na to, że będziesz mieć wystarczające środki do wyleczenia, jest wystarczającą szansą, czy za małą? To nie jest pytanie do mnie. No dobrze, ale ci z Was, którzy obserwują mój profil od dłuższego czasu, wiedzą, że kiedyś zajmowałem się kredytami. Widziałem wiele smutnych, nieprzyjemnych sytuacji, natomiast najbardziej utkwiła mi w pamięci sytuacja pewnego starszego pana z mojej okolicy, który miał więcej kredytów niż wynosiła wysokość jego emerytury. Ten pan brał kolejną pożyczkę pozabankową na 120% rocznie, po to tylko, żeby kupić leki dla swojej ciężko chorej żony. Kiedy się patrzyło na tę scenę, to naprawdę żołądek wywracał się na drugą stronę. Czasami tak to właśnie wygląda. Kiedy klienci pytają mnie, ile tak naprawdę jest warte leczenie, ile ono kosztuje, to odpowiadam, że subiektywnie wszystkie twoje pieniądze plus kredyt pod korek. Niestety ja nie chcę już więcej oglądać takich scen, dlatego już nie zajmuję się kredytami, nie chcę na to patrzeć. Wolę przynosić ludziom coś dobrego. I właśnie dlatego ten profil, ta zmiana, Wiesław Gajda Ubezpieczenia. Jeżeli uważasz, że to wideo jest ważne, jeżeli poruszałem tutaj kwestie, o których powinno się rozmawiać, kliknij łapkę w górę, udostępnij, przekaż, zadzwoń. Zapraszam.